Witam serdecznie każdego na YouTubie i każdego na live'ie, kto je tam jest, bo widzę, że sporo osób wbiło. Jak na początek, nawet nieźle. Proszę Państwa, Influnewsy. Co będzie, co będzie w filmie Boxdela? Nie wiem, o jakim filmie on pierdoli, ale zobaczymy. Może już jakieś tam informacje się dowiemy. No ja mówię, no dla mnie Boxdel to teraz będzie odwracał uwagę, byleby się o nim nie mówiono źle, tylko że będzie, wiecie, że wywalał teraz brudy na każdego innego, tak jak na Izaka wypadło przez Natana, to na zlecenie podejrzewam Boxdela, jestem kurwa pewien na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To może idź spać, szybciej się zdrowieje, chrzanić trzeba, tutaj live'a robić, Dogmara, no co ty, jak ty tak, jak ty tak? Dopóki nie odpowie, to Wardęga więcej nie powie, a mnie ciekawość zżera. Pij herbatę z kawałkami owoców, mi pomaga na przeziębienie. Pierwsze słyszę, żeby owoce pomagały, no spoko. Lecimy.
Olbrzym nadchodzi, ale po Wardęgę. Tak przynajmniej wynika z sygnałów, które puszcza Boxdel od wczoraj. Po materiale Sylwestra ludzie zastanawiali się, jak do sprawy podejdzie Boxdel, czy się podda i odejdzie w cień, czy nagra film odpowiadający na zarzuty Wardęgi.
Siemka, cześć Martika. Witam Sylwia.
I jak się okazuje, według informacji, które prezentuje Amadeusz Ferrari, bliżej jest ku tej drugiej opcji.
Co chodzi, bo jakiś tam kontakt miałem z Michałem w ciągu ostatnich kilku dni i z tego, co wiem, to robi materiał, a skoro już mi to wysłał, to oznacza, że albo materiał już jest gotowy, albo jest gdzieś tam na końcówce przygotowań, czyli znając życie, film powinien być dzisiaj albo jutro. I zobaczymy, zobaczymy, co tam jest. Ja tymczasem lecę zobaczyć się z moją córeczką.
Boxdel na swoim Instagramie przedstawia subtelne znaki świadczące o tym, że faktycznie chce zagrać w grę. A dla przypomnienia Wardęga poinformował na jednej z transmisji, że jedyną wiadomość, jaką Boxdel wysłał do niego po filmie, to ta odnośnie zagrania w grę.
Boxdel jest na tyle dziwnym typem, że wiecie, co on do mnie napisał po tym filmie? On napisał: zagrajmy. Taką wiadomość mi wysłał. Że wiecie, on się niczym
No to popierdolony człowiek, nie? Jakby popierdolony człowiek.
nie przejął, on ma wszystko gdzieś, tylko on, dla niego to jest gierka jakaś, rozgrywka. Napisał do mnie: zagrajmy. Tak zawadiacko, nie mam poj- nie mam poj- nie wiem, jak to interpretować, ale coś
Ja powiem wam szczerze, ja, ja, ja tego nie rozumiem. Mówimy tu dalej o przestępstwach i to w wielu przestępstwach. E, mówimy o ludziach nieciekawych. Przekupstwa, wyłudzenia, podejrzewam, tam są jeszcze jakieś kurwa te groźby i tak dalej, i tak dalej. Pod P D F-y, kurwa. No jest grubo, jest grubo po prostu. A on mówi zagrajmy, zagrajmy. No pojebany typ.
takiego mi wysłał.
Na Instagramie Boxdela zmienił się opis i pojawił się napis tup tup tup. Kolejnymi ciekawymi poszlakami są story sugerujące wielką bombę, która ma nadchodzić prawdopodobnie po druida, ale i nie tylko po niego. Jak możemy
On, on tak pierdoli i pierdoli i póki co to żadne brudy na nikogo w sumie nie powiedział.
Jakbyśmy się zastanowili. No teraz na Izaka wypadło. To też na zlecenie Boxdela, żeby po prostu się od niego odjebać i po prostu porozmawiać sobie troszeczkę o, o czymś innym. No a Izak, no, pisał z jakimiś dziewczynami, tyle. No jakby do zdrady się nie przyznał i nie ma dowodów. No chyba, że coś wyszło.
Zobaczyć, na drugim story Boxdel napisał, że idzie po was wszystkich, co oznacza, że w filmie pojawią się też inne osoby. A jak Michał już wielokrotnie wspominał, jeżeli by się wkurzył, to jest w stanie bardzo szybko narobić dużego bałaganu w branży.
Gdybym ja zrobił materiał o taśmach i pokazał ludziom, jako osoba ze szczytu tej branży, nie?
Tak, tak.
Co odpierają ci influencerzy, nie tylko ci, którzy mówią o mnie, ale wielu innych. Chłopie, to bym zrobił taką, tylko ja nie jestem takim gościem, ja nie lubię wrzucać takich rzeczy. Kumasz?
Biorąc pod uwagę liczne kłamstwa, nie wiem, na ile jest to prawdą, ale Boxdel nie ma też nic do stracenia i jeżeli będzie chciał, to pociągnie ze sobą również inne osoby, a być może nawet i całą federację. Bo tak jak mogliśmy usłyszeć w rozmowach z Wardęgą, to właśnie na chłopaków z Fame ma on najmocniejsze dowody. Całość będzie również mocno przygotowana wręcz w klimacie filmowym, a sugeruje to ostatnie story dodane przez włodarza Fame M M A.
Ile można wierzyć?
La, olbrzymi dzień. La, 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 la.
Ładnie brzmi.
La, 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 la.
Oni naprawdę sobie gierkę, kurwa, zrobili z, z P D F-ów, przekupstwa, wyłudzeń i innym pierdołom, nie? Naprawdę.
Niestety termin publikacji nie jest
Mam to, że Izak nie ruszyło wywalenie, czekam aż Boxdel zostanie zniszczony jeszcze bardziej. Mnie tam z Izakiem nie ruszyło. Mnie nie ruszyło jakoś specjalnie. Ja na początku pomyślałem tylko, że, że wpierdolili go P D F-stwo, ale nie, no bo to były dorosłe kobiety, więc jebie mnie, to, to niech Paulina się z nim tam, że tak powiem, żre, że dlaczego wypisywał do jakichś lasek. A też nie wiemy, co tam jest u nich prywatnie, więc ja nie będę oceniał po prostu, nawet nie chcę.
jeszcze do końca znany. Być może w momencie, gdy oglądasz ten film, Boxdel już materiał wypuścił. Wiele osób zastanawia się, co będzie w filmie Boxdela, oprócz niewątpliwych brudów na Wardęgę, o ile takowe istnieją, lub ukazanie jego niefajnych zachowań.
A Bubsmenie znowu wspomni.
Szczątkowe informacje przedstawi na swojej transmisji Denitrozyniak.
<laughs>
Który jest pięcioczęściowy. Każda część jest o czymś innym. Ogólnie będzie wysadzał całą branżę freak fightową, którą de facto stworzył. I pierwszy film jest o Sylwestrze Wardędze. Eee, serio, róbcie screeny. No. A teraz jak chcecie coś więcej się dowiedzieć, to wystarczy troszkę zapłacić.
Z dostępnych informacji wynika, że Boxdel chce zakończyć coś, co sam stworzył, a dokładnie chodzi o freak fighty. Niewątpliwie, jeżeli nagłosi on
No może, no ja podejrzewam, że ma dużo za uszami sam Boxdel, jak i cała Federacja Fame i to się akurat nie dziwię, skoro to są takie gangusy jebane. Więc on może ich wysadzić, a niech wysadza, jakby niech wysadza, bo to kurwa tego kurestwa to się nie powinno wspierać jak dla mnie, nie? Od samego początku mówiłem, że ja Fame'u nie chcę wspierać. Za dużo Jokera się naoglądał albo ekranizacji Stephaina? Stephena Kinga, okej.
pięć kolejnych afer, to ta wokół niego naturalnie przygaśnie, o ile takie jest założenie Michała. Najbliższe dni będą kluczowe dla całej sprawy. Istnieje możliwość, że Boxdel zrobi na tyle dużą aferę, że w cudzysłowie posypią się kolejne głowy, ale nie zmienia to faktu,
No i jak nawet jak zrobi, no to co? On myśli, że to, to, to zmieni fakt, jakim jest typem, i że to jest fałszywiec, a jak zrobi to, to jeszcze bardziej się pogrąży, podejrzewam. Albo będzie to tak słaby film, że chuja tam będzie powiedziane? Eh, chuj wie.
że w świetle aktualnych przedstawionych dowodów przez Wardęgę sam Boxdel ma bardzo dużo za uszami, za co być może poniesie też odpowiedzialność. Wiele osób chce również, aby odpowiedzialność za swoją jazdę poniósł El Buczo.
Hmm.
Jest to dosyć kontrowersyjny twórca przez wzgląd na to, jak poprowadził swoją karierę, a ten wielokrotnie był oskarżany o ustawienie filmów na kanale.
Co to jest?
Na ten moment opiera on swój content na
Kurwa, żadna nowość. mister Beast ustawia filmy. To dopiero było dla mnie szok. Pyci? Witam serdecznie, Pyci. Witam cię znowu.
motoryzacji, jak i podróżach, co cieszy się mniejszą bądź też większą oglądalnością. Wiele osób uważa go za tak zwanego wieśniaka i dowodem na to może być również nagranie, które ostatnio trafiło
Dziękuję bardzo za subskrypcję, Aniu.
do sieci. Widać na nim, jak youtuberowi bardzo się spieszy w swoim Dodge'u Challengerze i postanawia wyprzedzić samochody po pasie awaryjnym, co jest oczywiście surowo zabronione z tego względu, że pas awaryjny, jak sama nazwa wskazuje, służy do awaryjnego zatrzymania auta, a wyprzedzając nim możemy kogoś realnie narazić na utratę zdrowia bądź też nawet życia. Oczywiście nie wiemy, kto wtedy prowadził ten samochód, ale za taki manewr może grozić mandat w wysokości nawet tysiąca złotych oraz trzech punktów karnych. Ciekawy manewr, ale w internecie podjął Mandzio. Ten jakiś czas temu poinformował, że chce się wycofać z działalności na platformie i działać od zaplecza.
A, tak, tak.
Jednak
Tak, tak, tak. Jak każdy. Wycofuję się i bum, kurwa, dwa miesiące mina i jestem z powrotem.
na jego kanale pojawił się film, gdzie twórca informuje, że chce jednak powrócić do działalności na swoim głównym kanale pod nazwą Mandzio, a sektor jego działalności na kanale ma dotyczyć filmów, które tak naprawdę mocno rozwinęły YouTube w Polsce oraz na świecie.
Wracam na ten kanał i wracam do tworzenia gierek, widzowie. Eksperymentowałem na tym kanale, próbowałem różne formy, tutaj jakieś e, rzeczy motywacyjne, trochę bardziej
Ja, ja powiem tak. On nie zrezygnuje, dlatego, że on ma z tego pieniądze. I on do normalnej, zwykłej pracy na zwykłym etacie, jak my, normalni ludzie, bo póki co jeszcze jestem normalnym, zwykło pracującym człowiekiem, to on nie pójdzie. Po prostu nie pójdzie. Bo on w sumie, kurwa, chyba nigdy nie pracował w normalnej robocie i, i po prostu i hajs się nie zgadza w normalnej robocie, bo nie oszukujmy się, ile nam płacą, gówno. Więc no, proszę was, zrezygnuję w snach. W snach.
Nikt nie zrezygnuje.
Bardziej vlogowe, jakieś ala komentary, eseje czy coś. Eksperymentowałem z formą, bo byłem bardzo mocno wypalony w moich treściach.
On może zrezygnować w momencie, w którym będzie miał tak dużo pieniędzy, że nie będzie musiał się martwić o nic.
I trochę z tym kanałem miałem tak, że były na nim wzloty, upadki, górki, doły i czasem
To tak jakby, wiecie co, co ten? Ja mam wrażenie też, że Budda jakby nie odejdzie z internetu. Że on sobie zrobi przerwę i za rok go widzimy, albo za dwa lata go widzimy. Po prostu kaska się skończy i już nie będzie dobrze, nie? Jestem też ciekaw, ile zarobi na tej nowej loterii, bo nie oszukujmy się, po to on to robi, żeby napchać sobie pieniądze, kieszenie, napchać sobie pieniędzmi. Więc ile zarobi, na tyle go nie będziemy widzieć. Zarobi dwadzieścia milionów, no to go podejrzewam, z dwa lata nie będziemy widzieć, bo on ma bardzo, bardzo drogie życie. Te samochody i tak dalej, to, to wszystko kosztuje, nie?
udawało mi się znaleźć tego jednego konika, który działał i go pchałem do przodu, a czasem nie udawało mi się. Czasem byłem lepszym, a czasem gorszym youtuberem. Taka sinusoida, ale to jest chyba normalne, co nie? I postanowiłem sobie, że chcę ponownie wrócić do działania na tym kanale, chociaż muszę przyznać, że
Dziękuję ci za tego donata, dobry człowieku, będę miał na waciki.
Mati. Dwa złote. Kiedy ten film Boxdela?
A ja nie wiem, kiedy ten film Boxdela. Nie mam, nie, nie mam pojęcia, Mati, kiedy, gdzie, kiedy będzie ten film Boxdela, o czym on to na, zrobi. Ja, ma bardzo duże prawdopodobieństwo, że to będzie po prostu o fejmie. Nie?
trochę
Niektórzy nie nadają się do pracy, bo po dwóch godzinach płaczą, że ciężko. Wardęga, no pyci, no, no tak jest. Ja podejrzewam, że on by płakał, że ciężko. Wardęga gadał, że Boxdel i Budda do siebie pasują, więc możliwe, że to zaczęło się, e, z, znaczyło, że są siebie warci. Wiesz co, ja, ja liczę na to, że nie, że Budda jest normalny, ale tak, jeżeli byśmy spojrzeli z boku, za dużo jest nie, niejasności tam. E, te miliony, które on ma, no tak troszeczkę dziwnie, skąd on zarobił na to. Te początki, bo nie chodzi mi teraz tylko o te początki. Druga sprawa, on praktycznie się wokół ma samych oszustów. Tak ciężko uwierzyć, że on jest normalny, skoro wokół ma samych oszustów, nie? To, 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 to ciężko jest uwierzyć, że on jest normalny.
powrotu ogólnie się na ten kanał boję. Z takiego powodu, że zawsze te moje powroty na tym kanale kończyły się prędzej czy później jakąś przerwą, za którą bardzo się na siebie denerwowałem.
Niewątpliwie content oparty na grach jest coraz mniej atrakcyjny, co też widać po liczbach. Tylko niektóre kanały osiągają satysfakcjonujące wyniki na takich materiałach, ale Mandzio był kiedyś znany z tworzenia materiałów z gier, tak więc istnieje możliwość, że Łukasz nieco inaczej podejdzie do tego tematu, tak aby zaciekawić stałych, jak i nowych odbiorców. Do internetu powraca również kolejny twórca, a raczej to streamer, dokładniej chodzi o Lecha. Ten jakiś czas temu poinformował, że musi sobie zrobić przerwę, ponieważ ma problemy ze zdrowiem i chciał nad tym popracować.
Kurwa, nie wiem, co to jest.
No i zaczęło to się już w sumie cztery lata temu, jeszcze przed moją przeprowadzką do Warszawy. Myślałem, że po prostu potrzebuję jakiejś zmiany. No i
Nagrania z czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kaska się skończyła, trzeba wrócić do YouTube'a, nie?
przeprowadziłem się do Warszawy. Myślałem, że jak będzie coś, wiecie, nowe otoczenie, mm, troszkę zabiję tą monotonię, to mieszkanie, bo zamieszkam sobie sam e, i może będzie lepiej, no ale okazało się, że to była
Hej Cynk, właśnie Wardęga udostępnił rozmowę Boxdela, który próbował namawiać swoich znajomych na wyciągnięcie brudów od Olciak. Dzień później po publikacji wywiadu Olciak z Wontorem. <laughs> To mnie nie dziwi, Damian, to mnie kompletnie nie dziwi. To jest Boxdel, jakby kompletnie mnie to nie dziwi.
jednak
Przecież powiedział, że to przez chorobę. Owszem, niby przez chorobę, ale ja to tak wiecie, nie, nie znam go, więc on może być porządnym chłopem, więc ja nie chcę tutaj mówić, tylko no, z tyłu głowy mam takie, wiesz, no, czy ty jak jesteś chory, to, to rezygnujesz całkowicie z pracy? No raczej nie, bo musisz pracować nawet jak jesteś chory. Jakby no nie masz wyjścia, nie? Więc on po prostu miał pieniążki, skończyły mu się pieniążki, trzeba wrócić.
moja taka
Po dwóch latach wyzdrowiał, myślisz?
gorsza decyzja, bo tam tak naprawdę miałem właśnie taki prawdziwy zjazd e, i,
Ale ja go nie znam, więc on może być porządnym chłopem. Ja nie wiem, kto to jest.
i dopiero wtedy
To jak mi jakiś streamer, youtuber czy ktoś takiego mówi, że kończy, bo zdrowie, bo rodzina, bo to, to mało wierzę po prostu. No mało wierzę, mało ufny jestem, jeżeli chodzi o tą kwestię. Ale oczywiście on może mówić prawdę, to nie jest to.
wiedziałem, że to jest depresja. Był taki miesiąc, gdzie po prostu nie miałem siły wstać z łóżka.
Jednak ku uciesze widzów będziemy mogli ponownie oglądać jego działalność, tym razem na portalu Kick, na który to przenosi się lwia część twórców w Polsce. Zobaczmy, z jakim kontentem powróci i czy tak jak Mandzio ma również na to świeży pomysł. Lech swego czasu działał bardzo dużo z Izakiem, który to mierzy się aktualnie z największym kryzysem wizerunkowym prawdopodobnie w historii swojej działalności. Ludzie zaczęli dopytywać Roka o to, co sądzi o tym, co zrobił Izak, jednak ten staje w jego obronie i wierzy w każde jego słowo.
Ja mam do Izaka dużo zaufania i dużo miłości. Jak mówi, że filtrował, to filtrował i że nie było w tym nic złego, to nie było w tym nic złego. Koniec dyskusji. Ludzie będą teraz
Znaczy no filtrowanie, flirtowanie z dziewczynami, kiedy masz kobietę z dzieckiem, to jest coś złego, jakby no w moim guście to jest coś złego, nie? Dziękuję bardzo za dwa słupki, gift. Basura znowu dał, dziękuję bardzo. To tam dostał giftki, to podziękować. E, flirtowanie z dziewczynami to jest coś złego, ale to nie jest, dla mnie przynajmniej nie jest to jakaś kurwa nie wiadomo jaka zdrada czy coś w tym stylu. Ja wiem, że kobiety lubią powiedzieć, że to już jest zdrada taka, że trzeba zostawiać i tak dalej. Ja, ja uważam, że to jest taka, e, to, że to nie jest jakaś specjalna zdrada, po prostu se flirtował, potrzebował może tego. Nie wiemy, co tam jest w ich życiu prywatnym, może coś tam zgasło, może nie było jakiejś chemii. Chuj wie tak naprawdę, nie? Więc ja Izakowi też ufam, że on nic nie zrobił takiego, a nawet jak zrobił, to jest, to pa- z Paulinie niech się tłumaczy. Nikt nie jest święty, nikt nie jest święty, łatwo kogoś teraz zacząć obrażać czy krzyczeć, że o, zdradziłeś swoją żonę, bla, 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 dziecko i tak dalej, zniszczyłeś swoją rodzinę. To on zniszczył, nie ja. On to zniszczył. No i, i, i niech on odpowiada za to. Ale to, to, czy to zmienia to, jakim jest twórcą na YouTubie? Dla mnie nie.
Teraz on już do końca
E, witam Łysola z Brazersa. E, dziękuję, dziękuję. Witam, witam. E, witam Asencjo, cześć Asencjo, miło, że wbiłeś.
życia będą mu
To ważne tylko, czy żonie przeszkadza. No na pewno jej przeszkadza, podejrzewam.
wszyscy pis pisali. Cokolwiek by nie zrobił, to ludzie będą pisali. Ale pamiętasz, jak zdradzałeś żonę? No i każdemu, każdemu próbują w tym internecie jakąś łatkę przykleić i, i te próbują przykleić Izakowi.
No flircik był, ale to nie, jeszcze nie zdrada, uważam.
Nie, nikogo nie zdradzał. Nikogo nie wygłupiał się tylko z dziewczynami. To też
Znaczy wygłupiał, no flirtował, no kurwa, potrzebował tego, kto nie lubi flirtować. Niech mu Paulina wybacza, to, to nie jest internautów ten robota jak dla mnie.
źle brzmi. Dobra, nieważne. To mnie nie obchodzi, okej? To nie jest moja sprawa. Nie, nie, nie widziałem. Ja nic nie widziałem. Ja nic nie wiem. Nikt mi nic nie mówił. Tylko ludzie jakieś piszą rzeczy
Ale to nie było do ciebie Cynk? O ty chamie jeden. To do kogo to było? Do Roka? On, Whistles Brothers? Co?
w internecie. Ja nie wiem, czy one są naprawdę, czy są zmyślone. To każdy, wiecie, to jest jakaś sensacja, jakiś tam wyróżnik, to ludzie produkują się w tym temacie.
Zobaczymy, czy afera z Izakiem przycichnie, jak wyjdzie film Boxdela i czy faktycznie miało to tylko i wyłącznie zająć czymś ludzi. Na ten moment kilka dni internet rozmawiał tylko i wyłącznie o Izaku, poniekąd pomijając temat Boxdela. Kliknij w
No i o to chodziło właśnie. I o to właśnie chodziło. I się kurwa udało. Jezu, gdyby, gdyby facet y, przestał w sekre-, sekrecie czasami flirtować, to by był smutnym człowiekiem. Czy ja wiem? Znaczy można flirtować sobie z własną kobietą, jak... A chociaż nie, nie każdy umie, nie? Tak, Rock to Sigma. <laughs> Jakby James. Wydaje mi się, że można flirtować zawsze ze swoją kobietą, jak już ją masz. Tyle, że no nie każdy umie, bo jest jakaś taka mentalność wśród ludzi, że jak już jesteś z kimś, to nie flirtujesz, nie?